Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy niezmiennie do pięciu tysięcy subów, otwieramy psikusową skrzynkę. Tak, ja wiem, dzisiaj otwieramy też cukierkową, ale na razie macie psikusową. Póki co mamy hajs, mamy gadżet do Bustera, o fajnie, przyciąga wrogów, oczywiście biorę w ciemno. Chwalcie się w komentarzach, co takiego najlepszego wam wydropiło właśnie z psikusowej skrzynki. Bardzo chętnie popatrzę, bardzo chętnie posłucham, popatrzę bardziej, bo to musicie napisać. Dobra, nieważne, trochę się tutaj zapętliłem. Ciśniemy dalej, odbieramy dalej jakieś tam podwajacze, ee, makarena. Co to? Jakiś skin? Do kogo? No, naprawdę nie wiem. <laughs> Nastoletni Rafs, fajnie, że mam Rafsa. Dobra, nieważne. Na ten moment zabrakuje mi pięciu zadymiarzy do końca, wśród nich jest Rafs. Skina już mam i się bardzo cieszę. Na końcu kredyty standardowo, oczywiście biorę w ciemno. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.